Siemanko widzowie, jestem Uniwers, a dzisiaj ze mną będzie honorowy gość Mangan.
Siemanko, witam was bardzo serdecznie po trochę, nie ukrywam, długiej przerwie na YouTubie, ale myślę, że tutaj Universik nie zrobił błędu, że mnie ugościł dzisiaj. Myślę, że fajnie nam się tutaj zagra. No i co, nie przedłużamy chyba.
I tak, słuchajcie widzowie, mamy tutaj nowe główeczki, za chwilę może Mangan nam zaprezentuje.
Oczywiście już tutaj dziękuję za możliwość kliknięcia guziku. Mamy mieszane, chyba znacie już mieszane, aczkolwiek nie wiem. Dobrze, mamy YouTuber.
O, to chyba te, to te, to te!
Mamy tutaj Draviusa, mamy Dexiego, moi drodzy, mamy tutaj kogo?
Nie, to nie... Panie, to nie Dravius! Technoblade, Technoblade, Technoblade!
Technoblade, no Boże, rzeczywiście.
No właśnie, jak mogłeś nie wiedzieć?
Dravius to jest ten z ekipy tego.
No to jest ten polski, ta podróbka.
Tak, tak.
Widzowie, pamiętajcie też o tym, że zawsze na końcu jest jakaś kara, więc dzisiaj gramy sobie... Ile gramy rundek? Zadecyduj.
Wiesz co, myślę, że takie klasyczne, może jedną, o zwycięstwo po prostu. Kto wygra, kto przegra.
Dobra, dobra, można tak zrobić. Jestem ciekawy, jak to się potoczy. Czy tym razem może ja wygram, czy znowu Mangan?
Rozumiem, że mając teraz jajko, wybieram sobie dowolną główkę, tak?
Tak jest, oczywiście wybierasz sobie główkę teraz centralnie na głowę. I tak, widzę, możecie tutaj rozpoznać niektóre twarze, niektóre starsze, niektóre nowsze, niektóre po prostu z innych krajów, niektóre z Polski.
Mhm.
O, i właśnie jest update teraz na tej mapie, bo dodałem gracza, że po prostu gracz wybrał już głowę. No i na przykład ja sobie wybiorę, o, oto tego pana.
Tak się zapytam, czy w momencie, kiedy wybrałeś, ci się jakoś inny kolor tego okienka zaznaczył z tyłu?
Mhm. Jakie okienko? O czym ty <laughs> mówisz?
Chodzi za główką masz taką szarą ścianę.
No. Blok.
Czy to musi być na inny kolor?
I co? Nie.
Dobrze, bo zaznaczyłem główkę, ale myślałem, że coś poszło nie tak. Dobra, to nic, to tutaj...
Ale czy na górze masz blok czarny?
Tak. Nie, na górze mam główkę, którą wybrałem, chyba.
Dobra, to dobrze, Boże. Więc tak. Dobra. A teraz tak, zadaję tobie pytanie, Mangan. Otóż, czy twoja postać jest człowiekiem?
Tak, jest jak najbardziej człowiekiem i człowiekiem dosyć konkretnym, bo nie byle jakim.
Że wiesz, no i dobrze, pamiętaj, żeby powiedzieć tak, że to co widzisz, co nie, nie, że tak wiesz, na przykład Batman, co nie?
Tak.
Widać, że ma tą skórę człowieczą, tak? Więc można powiedzieć, że jest człowiekiem.
<laughs> Oczywiście, jasne.
A na przykład... Dobra.
Proszę pałeczkę mi oddać i rozumiem, że teraz ja głosuję.
Jeszcze nie, poczekaj, bo ja tutaj muszę sobie wszystkich odznaczyć.
Okej, dobra, dobra, dobra.
Tutaj ewidentnie nie jest człowiek, to jest człowiek ewidentnie. Tutaj jest dużo ludzi, którzy właśnie są z zagranicy i z Polski. To jest właśnie takie fajne urozmaicenie. Także dużo jest starszych graczy, tak jak pewnie widzicie. Tutaj mamy Leniwca na przykład, albo Kaliego, albo właśnie Batmana z DW. Dobra, słuchaj, to mogę oddać tobie turę w takim razie.
Dobra, ja sobie teraz podskoczę. I to się przyda do synchronizowania audio później, bo...
Aha, nie ma sprawy.
Dobra, w takim razie pytanie do ciebie, czy twoja postać jest człowiekiem?
Ej, powtórzyliśmy pytanie.
Niestety, to jest najbardziej klasyczne pytanie. No.
Czy tak można?
Dobrze, pytanie, czy twoja postać jest nie człowiekiem?
A. No to...
Widzowie, tak się obchodzi system, moi drodzy.
Dobra, to ci mogę zaliczyć. Nie jest człowiekiem.
Tak.
To... Tak.
Czyli jest jakąś bestią.
Tak, nie jest po prostu człowiekiem.
Czyli rozumiem, że zaznaczam sobie teraz
Wszyscy, którzy są ludźmi.
wszystkich.
Nawet jak mają część jakąś ludzką, to też jest jako człowiek zaliczany.
Dobra, dobra.
Nie pamiętam.
Dobra, oddaję pałeczkę w takim razie.
Dobra, dobra. Czy twoja postać ma, i teraz uważaj, ma oczy 2 na 2, czyli że kratka ma tak, że po prostu ma oczy 4 piksele.
Cztery kratki łącznie.
4 piksele mają łącznie oczy.
Tak, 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 tak.
Ma, okej, dobra.
Widzowie, ocencie sami. Tak, tak, tak. No tak, oczy, czyli łącznie cztery kratki. Raz, dwa, trzy, cztery.
Dobra.
No chyba, że nie umiem liczyć, ale chyba umiem.
Nie no, chyba potrafisz. Ten chłop w okularach chyba ma na jedną, znaczy na 1 i 2 tak jakby.
Dobra. Tak? Ja nie wiem.
O, chyba też nie wiem. Dobra, to chyba wszystkie osoby. Miejmy nadzieję, że... A nie, jeszcze... Nie, da, to wszystkie. Mogę tobie oddać turę, proszę bardzo. Zadawaj pytanie. Jakieś kreatywne.
Dobra. Czy twoja postać, skoro nie jest człowiekiem, czy twoja postać ma biały element w oczach, w gałce ocznej?
Posiada. Posiada.
Posiada, mówisz?
Nie, ale w sumie tobie to pomogło. Troszkę.
Czyli posiada coś białego w sobie, tak?
W gałce ocznej, tak. Tak jak powiedziałeś.
Dobra, czyli zaznaczam raz, dwa, trzy, cztery.
Przypominam ci, że jak chcesz zgadywać, to dopiero jak zadasz pytanie, to możesz dopiero w następnej rundzie, twojej turze znaczy zgadywać, albo po prostu jak dostaniesz turę, to od razu zgadujesz bez zadawania pytania.
Tak, tak, to już pamiętam.
Dobra.
Dobra, słuchaj, mam tak. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
Nie mów mi, nie mów mi.
7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 40.
Czy twoja postać, czy ma brązowe włosy?
Tak.
Kurczę bele, no dobra.
<chuckles>
Oj. Ej, nie, zacięło mnie. Ja cię kręcę, ale laga dostałem. A ty?
Nie.
Ja nie mogę, z jakiego laga miałem. Dobra, brązowe włosy, brązowe wszystko. Proszę bardzo, daję turę.
Okej, czy twoja postać...
Tak.
Czy twoja postać... Ja sobie to zaznaczę. Dobra. Ma różowy kolor w sobie.
Posiada.
Posiada, dobrze.
O nie.
Dobrze, dobrze, dobrze. <chuckles>
Niedobrze, <laughs> niedobrze. Bardzo niedobrze.
Różowy kolor posiada, dobra.
Tak, kurde.
Tak. To było pytanie za 100 punktów po prostu.
Tak.
Odznaczę.
Kurde. No nie wiesz.
Zaznaczę. Dobra. <chuckles> Nie, to było takie pytanie mega. Mam. Dobra, ja ci nie mówię, ile mam opcji, ale dobra, oddaję ci pałeczkę.
No, pewnie masz dwie <laughs> albo trzy.
Twoja kolej.
Tak jest. Twoja postać ma przynajmniej jedno oko niebieskie.
Tak.
No nie. Dobra.
<laughs> Dobrze, moi drodzy, czy my kończymy ten odcinek dzisiaj?
No nie, jak teraz... Masz 50-50 prawdopodobnie.
Okej. Czekaj, czy twoja postać ma w sobie coś żółtego?
A czy moja postać sika pod wiatr?
Czy to nie? Czy twoja postać ma coś żółtego?
Tak.
Okej, tylko tutaj nie wiem, bo de facto od dołu praktycznie każda główka jest
No to zaznaczasz to, co jest żółte. A też cała głowa się liczy.
Czy to co jest pod spodem tak samo? To do dupy pytanie zadałem właściwie.
<laughs>
Ajajajajaj. Czekaj, tak się zapytam, czy ten żółty ziomek z rudymi włosami to jest człowiek?
Jaki żółty człowiek Co?
Na górze.
Chodzi ci... A, to nie jest człowiek.
To nie jest człowiek, dobra. No dobra, no to w sumie zadałem pytanie i wszystkie trzy mają to coś, więc...
Czyli czy oddajesz turę.
Więc oddaję turę.
Czy twoja postać, no może mi to trochę ułatwi teraz, ma usta?
Waliłem sobie... Nie.
Kurna.
<laughs>
Zajebiście, naprawdę. Powiem ci, nic mi to nie zmieniło.
Dobra, pytanie. Czy twoja postać ma w sobie niebieski element jakiś?
Czy ma niebieski element? Otóż nie, nie posiada żadnego niebieskiego elementu.
<laughs> Dobrze, widzowie. Wydaje mi się, że chyba to jest mój odcinek dzisiaj. Jestem ciekawy jeszcze, jestem ciekawy, bo może coś się wydarzy jeszcze. Nie chwal dnia przed zachodem słońca, to jest bardzo mądre powiedzenie. Dobrze, twoja kolej.
No...
Universik.
Manganie. Otóż nie byłbym taki pewien. Otóż usłysz ten dźwięk. I uwaga. To jest ten moment w historii mojego kanału, gdzie prawdopodobnie pierwszy raz mogę wygrać tą oto minigrę. I pierwszy raz wymyślę komuś karę. I czy to przejdzie do historii? I uwaga, i patrz do tyłu.
Jak chcesz. Jezu, widzowie, powiem tak. Całkowicie mi ulżyło. O Jezu, już się bałem, że przegram ten odcinek.
Nie.
I <laughs> to, że się bałem,
O, tak!
było dobrym przeczuciem.
Co?
No nie wierzę, no nie, moi drodzy.
O, tak.
Czy wybrałeś tego z rudymi włosami?
O tak. Nie.
Nie, a kogo?
<laughs> Tego żółtego.
Sida?
<laughs> Tak. To jest żółty, co ty gadasz?
To jest jakiś, nie wiem, brązowy.
To jest żółty.
Widzowie, napiszcie, czy to jest... Dobra, ważne pytanie. Czy ten seed jest żółty, czy jakiś karmelowy, brązowy, czy et cetera, coś takiego.
Dobra.
Patrzcie, to jest żółty.
Ale teraz najważniejsze.
Bo zmieniało.
Teraz najważniejsze.
Kara, no chyba...
Kara.
Powiem wam, że to jest coś, czego się najbardziej obawiałem chyba dzisiaj, naprawdę, bo ja byłem, kurde, przekonany, że ja to wygrywam.
Mam super karę.
Teraz takie, nie wygra ten, kto ma więcej subów.
Twoją karą. Za to, co mi tutaj zrobiłeś, ten wielki posąg. Zmarnowałem na niego 30 minut.
<laughs>
To słuchaj. Przez to, że mamy okres halloweenowy, zbuduj coś przerażającego.
Coś, co na serio może mnie przestraszyć i ogólnie będzie fascynujące. Co ty na to? Dobra, dasz radę?
Dobrze, okej, kara to kara.
Dokładnie, liczy się kreatywność, liczy się wszystko. A na dziś to było już tyle. Mam nadzieję, że wam się odcinek spodobał. Ta reaktywacja była super.
Powiem, jeżeli zasubskrybujecie kanał, to dostaniecie masę diamentów w szkole. Także myślę, że warto.
O, na bogato.
Możecie znaleźć diamenty wszędzie, w szkole, na ulicy. Także myślę, że nie ma co ryzykować i subskrybujcie.
Dokładnie.
O, kogo my tu mamy?
O! Toż to będzie kolejny gość w następnym odcinku. I to prawdopodobnie będzie nowy wygrany lub nowy przegrany najnowszej serii.
Ja lecę pod diaksy, siemo!
Siemano ludziska, siemano. Dobra.
Ja spadłem i słyszę takie siemano ludziska, miau, miau, miau. Mówię, co jest kurwa? I patrzę, tam koty na dole są.
<clears throat> Siemanko widzowie, ja jestem Uniwers, a ze mną dzisiaj jest honorowy gość Manga.
Siemanko widzowie, witam was bardzo serdecznie po troszeczkę.
Kurwa, jeszcze raz.
Dominika, proszę dać mi moc latania.
Co? A, już.
Ej, Dominika, sprawdź, czy dobrze wszystko jest.
2 hours later.
Dominika chyba śpi.
Jest okej, wiesz co, tak, bo mam zaznaczoną.
Dobra. Dobra.